Dzień dobry, a może po prostu cześć. Ja nazywam się Marek Grzywna i może znasz mnie z internetów albo z jakiegoś szkolenia, które prowadziłem dla Ciebie lub też Twojej rady pedagogicznej. I dziś chcę Cię zaprosić do projektu Lekcja Enter. Realizują go różne ośrodki doskonalenia nauczycieli. Projekt ma na celu przekazanie uczestnikom, czyli Wam, nauczycielom, Wam, dyrektorom, wiedzy i umiejętności z zakresu wykorzystywania nowych technologii i nowych narzędzi. Zapraszam Cię do Centrum Doskonalenia Nauczycieli Razem Lepiej. Podczas moich szkoleń poznasz wiele różnego rodzaju aplikacji, ale też omówię z Tobą metody prowadzenia lekcji. Przede wszystkim na spokojnie, powoli, każdy na pewno da radę przejść to szkolenie bez większych problemów i wynieść z niego jak najwięcej kompetencji i jak najwięcej umiejętności. Podczas moich szkoleń poznasz takie narzędzia jak Padlet, Mentimeter, Canva, Nearpoda, WebQuest jako metodę prowadzenia lekcji, Escape Room, czy też takie narzędzia jak Quick, Action Band, Flipgrid, ale omówimy też różnego rodzaju gadżety, które możemy wykorzystać na lekcji jako przerywnik, ale też jako ciekawą formę przekazywania wiedzy. Projekt jest zupełnie bezpłatny. To jest 8 spotkań, w których realizujemy różne projekty, różne aplikacje w praktyce, więc możemy na spokojnie omówić wszystko to, co do tej pory Cię nurtowało. I właśnie za chwilę pokażę, w jaki sposób prowadzę przykładowy fragment naszych zajęć. Czy słyszałaś, czy słyszałeś może o aplikacji, która nazywa się Action Band? Jeśli nie, to właśnie Ciebie w tym momencie zapraszam. Aplikację Action Band możemy wykorzystać do tworzenia lekcji w terenie, kiedy mamy możliwość prowadzenia lekcji stacjonarnych, ale też możemy ją wykorzystać podczas pracy zdalnej w ramach jakiejś aktywności na lekcji, ale równie dobrze możemy przeprowadzić całą lekcję, wykorzystując tylko i wyłącznie tę jedną aplikację. Pamiętaj, że czasami mniej znaczy lepiej.
Widzicie teraz aplikację Action Band. W górnym prawym rogu mamy opcję logowania i rejestracji. Widzimy opcję Not Logged In, klikamy i mamy możliwość zarejestrowania się poprzez opcję Sign Up. Teraz proszeni jesteśmy o wybór licencji. Proponuję, aby wybrać licencję Personal, czyli tę po prawej stronie, dlatego że jest ona bezpłatna i zupełnie nam wystarczy. Ustalamy swoją nazwę użytkownika. Ja wpiszę Marek, lekcja Enter. Adres mailowy dowolny, który posiadamy, uzupełniamy. Ustawiamy również hasło i to hasło również powtarzamy. Zatwierdzamy wszystkie zgody i klikamy Create Account. Jest już zajęta ta nazwa użytkownika, więc zmieniam ją i klikam Create Account. Podczas naszych spotkań, podczas spotkań w ramach projektu Lekcja Enter, zawsze zadaję takie pytanie, czy każdy z uczestników poradził sobie z danym zadaniem, z założeniem konta, z przejściem kolejnego etapu w poznawaniu aplikacji, dlatego że dla mnie ważne jest to, aby wszyscy pracowali w tym samym tempie, żebyśmy mogli wykonywać określone czynności wspólnie, a nie po szkoleniu tracić czas na poznawanie takich aplikacji. Dlatego też w tym momencie, jeżeli bym prowadził szkolenie z Waszą kadrą i z Waszą radą pedagogiczną, zapytałbym, czy wszyscy znajdują się w miejscu, gdzie teraz wyświetla się plus z informacją New Band. Jeżeli otrzymałbym takie potwierdzenie, przeszlibyśmy dalej. I właśnie teraz dalej przechodzę. Mamy ustalić tytuł naszego banda. Tu polecam wpisać po prostu tytuł, temat naszej lekcji, na przykład lekcja 60. Tu akurat oznaczę tą lekcję, nie wpiszę konkretnego tematu i nazwę ten band tak samo lekcja 60. Pozostawiamy te ustawienia, które są obecnie bez zmian i klikamy Create Band.
I powinniśmy wszyscy widzieć właśnie taką planszę z plusem po środku. Po lewej stronie, w lewym górnym rogu mamy literkę A, mamy symbol pióra, mamy też symbol klucza oraz wykres z informacją Results. I w takim razie krótka informacja na temat tego, co się znajduje w każdej z zakładek. Na początek będzie nas interesowała zakładka Content. W tej zakładce możemy dodawać różne aktywności. Jak naciśniemy plus, to mamy możliwość dodania quizu, misji. Misją może być dodanie zdjęcia, misją może być nagranie filmu, nagranie wypowiedzi. Więc kliknijmy sobie misję i możemy napisać zrób sobie selfie. Podczas planowania lekcji w terenie możemy na przykład polecić uczniom sfotografowanie konkretnego drzewa, konkretnej rośliny, czy też sfotografowanie konkretnego miejsca, tak? A tu akurat jako przykład zrób sobie selfie. Mamy możliwość wyboru źródła, tak? Źródła rozwiązania, typu rozwiązania. Wybieramy Upload Picture. Źródło to kamera i klikamy Add. Czynność tą powtarzamy, możemy dodawać kolejne aktywności, ale myślę, że dzisiaj nie będziemy się tym zajmować. Chcę powiedzieć Ci jedną rzecz, że podczas moich szkoleń zrozumiesz na pewno każdy element, który będzie na tych zajęciach przekazywany. Wszyscy trenerzy w Centrum Doskonalenia Nauczycieli Razem Lepiej dbają o to, aby uczestnicy wyszli z tych szkoleń zadowoleni, żeby to nie był stracony czas. Więc jeżeli masz jeszcze wątpliwości, to zapraszam Cię serdecznie, skontaktuj się z Centrum Doskonalenia Nauczycieli Razem Lepiej, z Anią Jurewicz i jej zespołem i na pewno wszelkie wątpliwości zostaną rozwiane. Więc serdecznie zapraszam Was do udziału w projekcie Lekcja Enter, koniecznie w Centrum Doskonalenia Nauczycieli Razem Lepiej, gdzie zespół Ani Jurewicz dba o to, aby jakość była jak najwyższa, a zadowolenie nauczycieli, dyrektorów również na najwyższym poziomie.